Na mieście mów na mnie <laughs> Kot Gigant. Dobra, siemano, z tej strony WSG7 i co? Gramy dzisiaj sobie, to znaczy nie gramy. Grałem sobie w Advanced Warfare w nowego koda i jest to mój pierwszy mecz, jak widzieliście, tam pierwszy level miałem w lobby, także to było pierwsze odpalenie mojego multiplayera i zobaczycie, jak mi szło na początku w pierwszym meczu. Co jest? Na początku zaspoileruję od razu, że było słabo, ale później zresztą zobaczycie. Także no, co chciałem tutaj wam powiedzieć, to moje pierwsze wrażenie na temat tego koda. O singlu już wspominałem na live'ie i na pewno zuploadowałem ten film już chyba, jak to oglądacie, także luz, już wiecie, co się sądzę o singlu przez tę pierwszą godzinę czy tam dwie. I tak, co do multiplayera, to w sumie nie byłem nastawiony dobrze na tą grę, bo jakoś tak mi nie za bardzo się podobają takie futurystyczne rzeczy i myślałem, że te exosuity to po prostu popsują tą grę. A po odpaleniu gierki, co się stało? No właśnie to się stało, co się stało, czyli kurde zakochałem się w tych exosuitach, kurde bez kitu. Tak dodaje to po prostu dynamiki do tej gry. Wszystko się tak szybko dzieje, kurde, tak jak lubię, a nie kamperka i kurde bieganie, szukanie po mapie kogoś. A tutaj od razu mamy wszystkich praktycznie na mapie, bo wszyscy, co używają tego exosuitu, pojawiają się na mapie, chyba że mają inny tam jakiś perk ustawiony, że nie pokazuje tego, jakiś tam tłumik czy co to tam jest. I tak, po prostu kamperów to spotkałem naprawdę mało. Najmniej w jakimkolwiek Call of Duty grałem, jak nie FPS-ie, bo po prostu tutaj nie opłaca się kampić w tej grze. Bo wtedy po prostu no, nie macie szans, bo każdy lata w powietrzu sobie widzi od razu was z góry, gdziekolwiek byście się nie schowali. Także to kompletnie nie ma sensu i po prostu każdy biega, skacze, lata i to mi się podoba w tej grze właśnie. Co do feelingu strzelania, przypomina mi trochę BO2, chociaż w sumie tak trochę też Ghosta pół na pół jest, bo nie ma jakiegoś super odrzutu, tylko w niektórych broniach jest oczywiście, ale na przykład takie AK-12 to jest laserowo celne jak, nie wiem, w Ghostie praktycznie, albo ten Bal, który jest trochę OP moim zdaniem, no ale cóż, pograłem trochę już, nie wiem, tam z 4 godziny chyba w multiplayer, jak teraz to nagrywam komentarz do tego filmu, więc trochę już pograłem, więc mogę się wypowiedzieć na temat tego multiplayera, no. A reszta to mi się po prostu wszystko podoba, bez kitu. Mapy są świetnie zaprojektowane, nie lubię chyba tylko dwóch map z tego wszystkiego, to jest Solar i... Jezu, taka ciemna mapa, się nie pamiętam jak się nazywała, coś na ty, ale nie powiem wam, bo nie chcę wam kłamać teraz. Także no, tutaj jak widzicie używałem Kałacha AK-12G, jakaś tam wersja dla edycji gry Day Zero.
bo tylko taka była w sklepie, <laughs> nie było zwykłej, także wziąłem tą, bo i tak ta sama cena. W dodatku dostajemy właśnie jakąś tu broń i chyba złoty exosuit, jeżeli się nie mylę. I tak, tutaj żadnych dodatków jeszcze nie miałem, nic po prostu nie ustawiałem, bo nawet nie wiedziałem, co i jak działa, także pierwszy gameplay, jak widzicie na ekranie. No, i co do grafiki, to w kampanii naprawdę ładnie wygląda ta gra, nie powiem, że nie. Chociaż nie jest to jakieś, nie wiem, przełamanie, to znaczy na pewno to wygląda lepiej niż Ghost i te inne wszystkie Call of Duty, ale to jeszcze nie jest to, co, nie wiem, takie gry jak Crysis czy na PC prezentują, ale to oczywiście są tylko konsole i to w sumie taka dopiero pierwsza gra od Call of Duty zrobiona typowo pod next gena, także będzie na pewno jeszcze tylko lepiej. A i tak jest bardzo dobrze teraz, bo naprawdę twarze są tak wykonane w tej kampanii. A oczywiście w multiplayerze trochę gorzej to wygląda. Nie wygląda ta grafika aż tak dobrze, ale dzięki temu mamy stałe 60 FPS-ów. I jak mówię stałe, to naprawdę stałe 60 FPS-ów. Jedyne dropy, jakie się napotkałem w multiplayerze, to jest jak ktoś ma tam jakiś killstreak typu napalm, spuszcza jakiś taki nalot z samolotu, to wtedy tylko mamy drop FPS-ów, a tak to stałe 60. Czy gracie Ground War, czy nie wiem, Team Deathmatch, czy Dominację, to cały czas są stałe 60 klatek, także jest fajnie, płynnie ta gra chodzi. Co do lagów, ani razu podczas tych 4-5 godzin, co grałem w multiplayer, ani razu nie miałem żadnych lagów, także nie wiem, czemu ludzie się skarżą właśnie na te lagi, nie wiem, może mają coś z netem, albo po prostu ich łączy do jakichś pączków z Ameryki, że po prostu mają lagi, ale ani razu nie miałem problemów z połączeniem. I w końcu to chyba jest pierwsze Call of Duty od chyba Koda czwórki, gdzie nie ma w tej grze takich bullshitów typu miny jakieś, które nas zabijają, albo jakieś inne gówna OP, nie wiem, grenade launchers, ale tutaj nie zauważyłem tego do tej pory. Chyba nawet nie ma żadnych min, także to mi się podoba. Perków jest mniej, ale dużo perków jest nowych, także mamy coś świeżego znowu. Te egzosuty to po prostu są przekozackie, nie wiem, jak to wytłumaczyć, bo w sumie nie da się porównać tego do innej gry, może trochę do Killzona, ale jest to całkiem co innego. Nie, z jakiego Killzona? Titanfalla miałem na myśli, sorry. Ale Titanfall, nie wiem, tutaj jest o wiele lepiej to zrobione, jak dla mnie. I to w ogóle, ta gra nie jest w ogóle podobna do Titanfalla, mówili, że to kopia będzie Titanfalla itd. Też na początku tak myślałem, ale okazało się inaczej, także z gry jestem naprawdę zadowolony. Tutaj naprawdę liczy się skill, a szczególnie celność, bo tutaj nie ma tak jak w Ghostie, że zabijacie dwoma pestkami. Trochę, no tutaj akurat się tak <laughs> przydarzyło, ale to była bania, także wiadomo, szybciej się zabija. Ale tak to nie zabija się aż tak szybko jak w Ghostie, jest dobrze, mi się to podoba, bo ktoś zacznie strzelać do was pierwszy, wy macie szansę jeszcze wygrać ten pojedynek, jeżeli wasza celność jest lepsza od niego, także no. Snajperki to są Zarąbiście mi się gra tym morsem, nie wiem, na razie tylko jednej snajperki używałem, tej pojedynczo-strzałowej, ale po prostu dźwięk tej snajperki i fizyka. Są quickscope'y oczywiście, nawet bez dodatku tam jakiegoś stok do broni, który tam przyspiesza chyba przycelowanie i normalnie quickscope'y da się robić, także snajperzy będą zadowoleni i naprawdę fajnie się gra w to. Mamy tutaj w tej grze także takie supply dropy jakby, czyli dropi nam, nie wiem, na przykład różne ubrania do kustomizacji naszej postaci, różne wariacje broni, czyli na przykład mamy AK-12, dobra, mamy AK-12, ale ich jest na przykład, nie wiem, z 5 wersji, czy tam więcej, nawet nie jestem pewien. I do każdej broni są różne wersje i te niektóre wersje mają na przykład lepszą celność albo damage, czyli taki dodatek fajny do gry, co jakiś tam czas nam dropi. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale zauważyłem, że jak padniecie pierwsi na serwerze, to zazwyczaj dostajecie tego dropa. Nie wiem, czy to jest taka zasada, ale tak przynajmniej mi to działa. Wtedy częściej dostaję supply drop, jak padam po prostu jak najszybciej po rozpoczęciu meczu. Także no, jestem naprawdę zadowolony z CoDa Advanced Warfare, bo z Ghosta naprawdę byłem niezadowolony, sprzedałem to gówno. Dosyć, nie wiem ile w tego pograłem chyba. No, nie wam nie będę mówił, bo to było chyba w godzinach, może jeden dzień. I naprawdę więcej nie mam zamiaru w to grać, bo i tak to już sprzedałem, także mam jeszcze to na PC, ale na pewno tego nie odpalę, odinstalowany jest. I no, to by było na tyle. Naprawdę kod mi się podoba, ode mnie 9 na 10, jeżeli chodzi o multi, nie wiem czemu 9, w sumie 10, <laughs> bo naprawdę mi się w to fajnie gra. Na razie, mówię, bo to są pierwsze wrażenia, nie wiem jak będzie później, może coś się spieprzy, może polepszy, także no, na razie jest bardzo fajnie i polecam tego koda, bo dawno mnie żaden kod nie wciągnął, a ten to właśnie zrobił. Yo, podobało się? Co? To zostaw ten komentarz i łapę w górę, aj?